Przy P C O S pęcherzyki po stymulacji lekami rosną, a nie pękają. Zastrzyk Pregnyl dziesięć tysięcy jednostek nie daje rady, co może być przyczyną? Przyczyną, e, tego zespołu, e, może być tak zwany L U F syndrom. Jest to, e, w wolnym tłumaczeniu na język polski zespół niepękniętego pęcherzyka czy niepękającego pęcherzyka. To, o czym wspominałem wcześniej, dochodzi do wzrostu pęcherzyka owulacyjnego, ale z racji na nieprawidłowe wydzielanie hormonów, w tym L H, dochodzi zbyt wcześnie do z-, tak zwanego zluteinizowania pęcherzyka, przez co staje się on bardzo twardy i nie ulega pęknięciu. Tworzy się wtedy albo drobna torbielka, która systematycznie się wchłania. E, niejednokrotnie do końca cyklu, e, e, widzimy taką torbielkę, bądź też już po dwóch tygodniach nie ma śladu w jajniku, natomiast pęcherzyk nie uległ pęknięciu. Jeżeli nie pękł, no to nie u-, nie uwolnił komórki jajowej, przez co nie było możliwości, aby doszło w ogóle do, mm, zapłodnienia. Przyczynami tego może być zarówno niewłaściwy moment, e, podania, e, leku, o którym Pani wspomina, e, bądź też dawka leku, e, czy też rodzaj leku. W takiej sytuacji można by rozważyć, e, zmianę preparatu na inny, e, bądź też przeprowadzenie, e, kolejnego monitoringu ze zmianą dnia podania leku. Jeżeli tego typu zmiany nie przynoszą, e, efektu, e, rozwiązaniem jest przeprowadzenie pełnej procedury in vitro. Wtedy to nie musimy doprowadzać do momentu pękania pęcherzyków, tylko dążymy do wzrostu dużej liczby pęcherzyków i sami w trakcie zabiegu tak zwanej punkcji pobieramy z jajnika, mm, pęcherzyki z jednego i z drugiego, e, przy pomocy igły.